Cześć, jestem Mateusz, jestem studentem trzeciego roku biologii na SGGW. Zacząłem tutaj studiować, ponieważ otacza nas piękny kampus, ale jak wiecie, mamy też możliwość wyjazdu na praktyki oraz na Erasmusa. Tak jak ja na przykład pojechałem na 20. uniwersytet na świecie do Japonii, gdzie badałem rozmnażanie rozdymki oraz rozmnażanie się organizmów morskich. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, moi koledzy zaraz wam opowiedzą więcej szczegółów.
Cześć, mam na imię Wojtek i jestem studentem drugiego roku biologii na Wydziale Biologii i Biotechnologii SGGW, które oferuje najwięcej możliwości rozwoju kariery już od pierwszego semestru studiów. W moim przypadku łączę studia dzienne na wydziale oraz badania naukowe dotyczące wpływu pyłu miejskiego na fizjologię komórek nabłonkowych oskrzeli z wykorzystaniem najnowocześniejszego sprzętu laboratoryjnego, takiego jak fluorescencyjny czytnik płytek do hodowli komórkowej i mikroskopii konfokalnej. Oczywiście wszystko odbywa się pod czujnym okiem pracowników naukowych naszej katedry. Codzienność wydziału to nie tylko praca naukowa w laboratorium, ale możliwość udziału w konferencjach naukowych, krajowych, jak i międzynarodowych, gdzie jako członek Polskiego Towarzystwa Biofizycznego miałem przyjemność prezentować pierwsze wyniki swoich badań naukowych. Praca naukowa w Katedrze Fizyki i Biofizyki daje dużo więcej możliwości rozwoju, o których opowie Wam moja koleżanka Sandra, również realizująca projekt w naszej katedrze.
Cześć, jestem studentką trzeciego roku biologii i chciałabym Cię zaprosić do tej fantastycznej przygody, którą możesz spotkać na naszym kierunku. Jesteśmy aktualnie w pracowni fizyki i biofizyki. Jak mogłoby się wydawać, skoncentrowani jesteśmy głównie na fizyce, lecz to nie jest do końca prawda. W ramach swojej pracy licencjackiej wykonuję badania pod tytułem Wpływ pyłów miejskich na komórki nabłonkowe oskrzelików płucnych u osób chorych na mukowiscydozę. Wybór kierunku studiów jest ważną decyzją, która może wpłynąć na Twoją przyszłość. Dlatego jeśli interesuje Cię zbadanie tajemnic życia, zrozumienie mechanizmów biologicznych, czy chociażby chęć wpływania na zdrowie i dobro ludzkie, ten kierunek jest idealny dla Ciebie. Tak jak wspominałam w swojej pracy, bardzo dużo dało mi praca laboratoryjna. Dzięki temu jestem teraz w stanie planować, przeprowadzać badania oraz analizować otrzymane wyniki.
Cześć, jestem Karolina. Właśnie kończę swoje mikrobiologiczne studia. Uważam, że jest to niesamowicie perspektywiczny kierunek. Można pracować w laboratorium, można realizować się naukowo, czy też pracować w przemyśle spożywczym, kosmetycznym, czy też farmaceutycznym. Ja nie zamieniłabym tych studiów na żadne inne.
A kiedy będziesz już na biologii na SGGW, nie może Cię zabraknąć w naszych licznych kołach naukowych. Jednym z nich jest Koło Mikrobiologów EZA, w którym możemy realizować liczne projekty, jeździć na różne konferencje naukowe oraz poznać niesamowitych ludzi. Widzimy się już w październiku.
Prowadzimy też badania z zakresu biologii molekularnej. A może chcielibyście zidentyfikować jakieś nowe białko w swoim materiale doświadczalnym? U nas osobiście będziecie przeszkoleni w technikach proteomicznych. Studia na kierunku biologia u nas na SGGW pozwolą Wam dogłębnie zapoznać się ze światem zwierząt i roślin. Razem ze studentami prowadzimy badania na poziomie np. organizmu. Poznajcie fantastyczne rośliny mięsożerne. Oto kolekcja dzbaneczników, które służą nam jako materiał doświadczalny. U nas tropiki i egzotyka trwają cały rok. A może fascynujecie się genomiką albo transkryptomiką? Chcielibyście się zrealizować w pracowni transkryptomicznej? My nauczymy Was analizy ekspresji genów. Podobało się? To zapraszamy, studiujcie Biologia SGGW.